Siemanko w kolejnym odcinku na moim kanale. W, w opisie macie linki do, do chłopaków na kanał. Oczywiście zapraszam na grupę Fajerwerki. Na Fajerwerki i Pyro Family. Grupy Fajerwerki są powiązane oczywiście z Fajerwerki Shop. No i Pyro Family to jesteśmy cała tam nasza elita. Cię serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiam Benka Radom i Marcinatora. Oczywiście kolejna wyrzutnia. Sobie ją tak przewracam. dziewięćdziesiąt dwa strzały, tu macie kod produktu z Pyro Morawi. Dostępna oczywiście na Fajerwerki Shop. Z kodem PyroGang macie zniżkę. Tu macie e, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci, dziewięćset czterdzieści dwa przecinek cztery grama. E, kategoria oczywiście F trzy, więc zobaczymy, jak owa e, wyrzutnia się prezentuje, będzie się prezentować na, na niebie. No ląd podstawowy, rezerwowy jest, tą stroną pamiętajcie, do widowni, bo są strzały pewnie kątowe. Dosyć taka widać masywna wyrzutenka, więc nie będę dłużej przedłużać. Widzimy się po prostu na strzelaniu z ekipą. Cześć, znaczy do zobaczenia. Ładna i głośna, ładna.
Elegancka.
Podobała mi się.